Piłka nożna jest na tyle popularnym sportem, że znajduje swoje miejsce również w polskiej, jak i światowej kinematografii. Zapewne większość z Was kojarzy serię filmów Gol, w której Santiago Munez robi piłkarską karierę. W Polsce niektórzy z Was mogą kojarzyć film legendę Piłkarski Poker. Dzieło to przedstawia polską ekstraklasę jako ekstraklasę skorumpowaną, w której o losach mistrzostwa decydują sprzedajni sędziowie. W dzisiejszym odcinku chciałbym nawiązać do zagranicznego filmu, w którym jest wątek reprezentacji Polski. Przed Wami piłkarz, który został zastrzelony w trakcie meczu z Polską. Zapraszam do oglądania. Zatem o jakim filmie będzie dzisiaj mowa? Jest to Skytten, co na język polski tłumaczy się jako strzelec wyborowy. Według opisu na portalu Filmweb jest to produkcja, w której były snajper strzela do ludzi w ramach protestu przeciwko otwarciu nowej elektrowni jądrowej. Policjant i dziennikarz usiłują go powstrzymać. Na pierwszy rzut oka ciężko tutaj znaleźć jakiekolwiek powiązania z piłką nożną. Reżyser filmu Franz Ernst postanowił jednak wykorzystać będącego w obsadzie filmu Allana Simonsena, byłego piłkarza m.in. Borussii Mönchengladbach czy FC Barcelony. Co ciekawe, o całym tym przedsięwzięciu nie wiedział nikt poza Simonsenem. Akcja związana z Simonsenem ma związek z meczem przeciwko reprezentacji Polski. Franz Ernst wymyślił, że piłkarz otrzyma rolę ofiary snajpera granego przez aktora Jensa Okinga. Dania 1 maja 1977 roku rozegrała mecz eliminacyjny do Mistrzostw Świata przeciwko Polsce. Wtedy reprezentację narodową prowadził Jacek Gmoch. W trakcie trwania rywalizacji niedaleko stadionu pojawił się snajper, który zaczął się przyglądać Simonsenowi. Pierwszy przez niego oddany strzał chybił, trafił pomiędzy Duńczyka a Polaka Władysława Żmudę. Za drugim razem snajperowi sztuka się już udała. Trafił Simonsena, który padł na murawę jak rażony piorunem. Do powalonego piłkarza podbiegli zaniepokojeni zawodnicy oraz arbiter główny. Trafiony Simonsen leżał w bezruchu. Po kilkunastu sekundach Duńczyk wstał i kontynuował grę jak gdyby nigdy nic. To musiało wywołać ogromne zdziwienie nie tylko piłkarzy, ale również sędziego oraz sztabu szkoleniowego. Jak się później okazało, o całym tym przedsięwzięciu wiedział tylko Simonsen. Tak, dobrze słyszycie. Nikt na boisku poza Simonsenem nie wiedział o jego planie udawania martwego. Wszyscy dookoła faktycznie martwili się o zdrowie Duńczyka, gdy ten tylko udawał na potrzeby kręconego filmu. Przed rywalizacją z Polską piłkarz Borussii Mönchengladbach został poproszony przez reżyserów o udawanie martwego. Autorom tej ambitnej produkcji niezwykle zależało na tym, aby posłużyć się autentycznymi nagraniami z trwającego meczu. Jak widzicie na załączonych obrazkach, Simonsen odegrał swoją rolę znakomicie. Co prawda nie otrzymał żadnej nagrody filmowej, jednak z pewnością jego epizod zostanie zapamiętany na długie lata w duńskiej kinematografii. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry FootballTeam. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.